Cześć, z tej strony Krzysztof z Living Home, a przed Państwem kamień naturalny w module świetlnym. Także tak wygląda kamień cienki naturalny zainstalowany na module świetlnym. W tym przypadku mamy oświetlenie takie typowo ambientowe. Na pewno nada to bardzo dużo charakteru wnętrzom, szczególnie gdy zapadnie zmrok, gdy planujemy jakieś wieczorne spotkanie ze znajomymi, czy po prostu chcemy się zrelaksować po ciężkim dniu i nie chcemy rozpalać jakiegoś mocnego światła, takiego typowo stymulującego. Na pewno to będzie bardzo fajna opcja, lekko wyciszająca. Płyty są całkowicie naturalne, więc każdy moduł będzie absolutnie niepowtarzalny, unikalny, będzie opowiadał swoją własną, naturalną historię. Te płyty są zerwane ręcznie z kamienia naturalnego. Tutaj pod palcem czuć bardzo wyraźnie tą strukturę. Dotknij sobie, zobacz, jak to wygląda. Ta struktura jest bardzo wyrazista, niezwykle intensywna. No, nie da się tego produktu z niczym podrobić. Także ten kamień naturalny na module świetlnym i moduły świetlne z kamienia w naszej ofercie generalnie znajdziecie w kilku wariantach. To jest wariant w dużym module świetlnym, to jest niecałe 120 na 60 cm. Mamy jeszcze warianty mniejsze, które są połową tego wymiaru i warianty średnie, które są pomiędzy tymi dwoma modułami i one jakby uzupełniają naszą ofertę, jeśli byście chcieli troszeczkę pomieszać też wymiarami. Także coś takiego możemy też tutaj zaprogramować to z poziomu telefonu i aplikacji, żeby dobrać sposób pulsowania tego światła oraz jego barwę. Na przykład możemy ustawić światło pulsujące, całkowicie ciepłe światło bursztynowe, o, tak jak tutaj na przykład. No i też klasyczne, zimne światło na tym panelu świetlnym. Także polecamy, sprawdźcie naszą ofertę. Do tego jeszcze dochodzą moduły, które się łączą. Można układać moduły szeregowo, jeden obok drugiego. Z jednej dużej płyty stworzyć jedną świetlną ścianę do siebie, do domu, do aranżacji. Zapraszamy.